Witamy my, my w, pie, w pierwszym moim filmie z telefonu. Proszę bardzo, to jest mój autobus. Tutaj tak tym, tym autobusikiem sobie jadę. Tutaj stanęliśmy do jakiejś restauracji. Cholera jasna. Jakiejś re, restauracji, tak to wygląda. Całkiem nieźle, z tego co widać. Sklep monopolowy, tak więc no jest ok. Hmm. Zajazd Chrobry. O, proszę bardzo, ujęcie tak, ale wysoko. Nie, to nie jest tak wysoko. Tutaj mamy wnętrze tej restauracji. O, proszę bardzo. Hmm. Mi- miejsce na palenie. Tak więc no, szykuje się całkiem nieźle. No kurde, jak tak samo to dalej będzie, to o, proszę bardzo, tutaj inne ujęcie. O, o, zajazd. Cyk. Hmm. Sobie idziemy, idziemy, idziemy. O, tak wygląda dalej. Proszę bardzo, takie romantyczne chwile i w ogóle tutaj można... O kurwa, to jest zajebiście w ogóle. Kurwa, super. Zamczysko. Jesteśmy w ogóle w miejscowości Torzym. Później sobie zobaczymy na G P S-ie, gdzie, gdzie to dokładnie jest. W każdym razie niedaleko autostrady A dwa. Tam się kierujemy na Świecko. O, proszę bardzo, tutaj, kurwa. Zajebiście, no powiem wiem szczerze, kurwa, palec mi się wpierdoli. Powiem szczerze, że jakbym miał tutaj spędzić chwilę, jakieś tam romantyczne chwile i tak dalej, to kurwa miejscóweczka jest całkiem do rzeczy. No tutaj pojazd. <clears throat> Wiadomo, tak. No tutaj jest knajpka. O. Hmm. Proszę bardzo. Tutaj w ogóle za chwileczkę będę miał prze, prze, przesiadkę. Grillik, tutaj chyba są pokoje hotelowe. Chuj wie, ta, no to wygląda. No ale jajka. O, tak to wygląda. O, pokoje dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem. O, to ja w ogóle. Dzień dobry. O, może tak. Dzień dobry. Hmm. Tutaj w całej okazałości. Cała elektronika jest schowana w, ba w bagażu samochodu, więc nie ma stresów. Tutaj chyba jeszcze się budują. Proszę bardzo. Tak więc okolica jest kurwa no okej. No ale ja nie będę jadł, bo nie po to to ten yy, biorę kasę, żeby tutaj jeść, tylko po prostu po to, żeby, no nie wiem, o. Proszę bardzo, restauracyjka, o, zajazd. Hmm? Zajazd, no. Tak to wygląda. Droga, i tak dalej.
cztery, a cztery dwadzieścia, no to, to chyba kurs albo coś, no nie wiem, no w każdym razie, no spoko. Powiem szczerze, że kurde blade, później pójdziemy gdzieś na boczek. Dzień dobry. Później pójdziemy gdzieś sobie na boczek. O, sklep. Później pójdziemy gdzieś sobie na boczek i sobie ten. No. Kurwa, tutaj mam w ogóle prze, przesiadkę. O. Tak to wygląda. Żubrówka i tak dalej. Kurwa, jakieś działo. Ja pierdolę, przeciwpancerne. Miejmy nadzieję, że nie. Mhm. Zajazd. O, jest. Mhm. Może się uda nakręcić w środku, tak na szybko. Taki pstryczek elektryczek, to ja. Proszę bardzo. Co, nie nadążasz, kurwa, kutasie jebany, nie nadążasz. O. Tak wygląda re restauracja. Zamczysko. Hmm. Spoko. Spoko. Następne filmy już będą kręcone kamerą, ale póki co kamera jest no schowana, schowana, schowana bardzo, bardzo głęboko. O, jeszcze raz. Cyk. W ogóle to po... Jesteśmy na punkcie przeła- przeładunkowym. Ja jechałem autobusem numer dwieście siedemdziesiąt sześć, który tam widać. O właśnie tam, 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 daleko, daleko, daleko. Tutaj są ci wszyscy ludzie. Z tego co zdążyłem zauważyć, moje wszystkie bagaże pojechały ze mną. Tam stoi wędka. O, proszę bardzo. Ku potomności serc dla tego, dla Ko- Konrada. O. Reszta, elektronika, kamera i tak dalej. No cała elektronika jedzie tam w takim luku bagażowym. Postaramy się go może pokazać. O. I ci wszyscy ludzie sobie jadą, kurwa, no, do całej Europy, no tak naprawdę. Proszę bardzo, tak to wygląda. Hmm. A ja idę teraz poszukać mojego bagażu. A chuj tam, znajdzie się. Miejmy nadzieję. Jak ja go sobie przypilnuję. W każdym razie tak to wygląda, no. Ale możemy się przejść, no. Tutaj mam nadzieję, że nikt mi niczego nie zapierdoli, bo tak naprawdę to, tak naprawdę to nie ma czego. Hmm? Hmm? Proszę bardzo. Tak więc tutaj i tak to wszystko wygląda. No tutaj się postaramy tutaj ruszyć dupsko i znaleźć moje rzeczy do Holandii, do marihuany. Nie no, co ty? Ja jadę ten pozwiedzać, a jak z Amsterdam. O właśnie. Zobaczymy. Hmm? O, właśnie.
O, o, przepraszam. Tam jest baza i w ogóle tutaj, kurwa, no w chuj samochodów stoi. Tam jest Carrefour jest, podobno jakieś żarcie. Tutaj gdzieś widziałem bagaże do Holandii, które miały jechać. Hmm. No nic, zobaczymy. Może się znajdą przy okazji. Tak to wszy-, wszy-, wszystko wygląda. Tak wygląda w ogóle oko-, okolica. Jestem w ogóle w Słubicach. Tak chciałem zauważyć. No właśnie, tak przy okazji. Jak widać, słońce już zaszło i tak dalej. No masakra, no masakra. A, a pierwszy mój taki wyjazd, on tutaj ludzie jak na lotnisku, kurwa. Jak na lotnisku. Niesamowite. Po prostu nie, niesamowite. Tutaj panowie wyładowywują całą całość sprzętową. Nie wiem, mój plecak no gdzieś tutaj jest wśród tych bagaży i tak dalej. O, jest mój plecak. O, jest i ten. Jest i moja skrzyneczka. O, proszę bardzo. Na chyba odpowiednim wózku. Mój plecak High Mountain, skrzyneczka z elektroniką. Bez elektroniki to jest chujnia z pizdą. Tam są jeszcze kołowrotki. Tak więc spoko. To, tam widać Carrefour. Ja czekam w ogóle na autobus numer linii czterdzieści sześć. Zaraz pokażę karteczkę, tylko ją kurwa znajdę. No właśnie, gdzie jest ta jebana karteczka? Hmm. O, jest. Pro, proszę bardzo, o. Karteczka. Łódź Amsterdam. O, tak to, i tak to wszy-, wszystko wygląda. No i zobaczymy, no. Wygląda na to, że będzie ok, ale czy będzie ok, to się zobaczy, jak będą zapakowywane bagaże. Do widzenia. Do zobaczenia, nie wiem. No, przy najbliższym po-, postoju. O. O. Tomek. O, udało się. Jestem w, w, w Amsterdamie. Proszę bardzo, tak wygląda Amsterdam tam sobie nocą. O, tylko że coś, kurde blade, dziwnie mi łapie, no ale trudno, proszę bardzo. Tutaj przyjechałem. Tam widać oczywiście Saturna, nie? Tam jest restauracja. No tak, a tak to wygląda. Proszę bardzo, moje rzeczy. <clears throat> Wszystkie są. Jak Arek się pytał, nie wiadomo w jakim stanie. Proszę bardzo. To ja sobie idę po takich kamorach. O. Proszę. Tak więc jest, no, rowerów to jest kurwa w chuj. Po prostu rowerów jest w chuj. No masakra jest. Tutaj przyjechać z własnym rowerem, jak ja bym miał wła-, własnego, własny rower, ja bym im pokazał, kurwa, jak to wygląda. O. Amsterdam, proszę bardzo. To jest pomnik w ogóle jakiegoś gościa, zaraz pokażemy, kto to jest. Proszę bardzo, o. Cyk.
Van Helsing. Łap wampiry, skurwysynu, łap kurwa! W każdym razie tak wygląda Amsterdam nocą. No nie wiem, jakieś budynki i tak dalej. Tutaj widać, że jest mnóstwo, tam u góry jest mnóstwo flag. O, proszę bardzo. Nie wiem, co to są za flagi. Dziwne jakieś, takie baszta w ogóle, kurwa. Nie wiem, jakieś muzeum. Chuj wie, no. No rowerów, kurwa, jest w chuj, no kurwa. No naprawdę, na drugi raz, jeżeli kiedykolwiek przyjadę do, do, do Holandii samemu na jakąś wycieczkę albo coś, to kurwa, to widziałem goście, zapakował rower, kurwa, w, w autobus, przywiózł własny rower, zapakował się, kurwa, wziął plecak i wypierdolił gdzieś tam w swoją stronę, no. Tak więc tak to wszystko wygląda. W ogóle mam ba bardzo mało baterii, dlatego to będzie króciutki filmik taki zapoznawczy. Naładuję telefon i będziemy zapierdalali dalej. Okej, dziękujemy. To by było na tyle. Ładźcie. Polska widziana z szyby autobusu, proszę bardzo. Jedziemy w tej chwili autostradą z Poznania do Konina i później do mnie. Trzeci.
Właściwie tak, ona jakiś ładny. Zobaczymy. Fajnie. A on